Cześć, tu Kriss, witajcie na kolejnym filmie. Dzisiaj Wam pokażę, jak wyczyścić sektor rozruchowy dysku twardego bądź dysku typu pendrive czy karty pamięci. To jest przydatne, jeżeli na przykład zawirusujecie komputer. Często mm, taki wirus czy trojan zapisuje swoją kopię właśnie w sektorze rozruchowym dysku. I tak samo, jeżeli na przykład stworzycie botowalny dysk, a chcecie ten sektor botowalny tak jakby już usunąć, jeżeli jakimś programem automatycznym Wam się nie uda tego zrobić, to zawsze można to zrobić ręcznie. Chyba najprostszą drogą jest zrobienie tego w programie MiniTool Partition Wizard. Jest to darmowy program, w wersji darmowej oferuje możliwość właśnie wyczyszczenia sektora rozruchowego. Tutaj, jak widzicie, mamy dysk numer dwa, zaznaczyłem sobie, i to jest zwykły pendrive włożony w port U S B. I jak wyczyścić sektor rozruchowy? Klikamy na tym dysku prawym przyciskiem i mamy tutaj Rebuild M B R. Jak już to klikniemy, to teraz trzeba sobie tutaj wybrać General, Apply i w tej chwili program nam wyczyści sektor rozruchowy M B R. I to wszystko. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!